Hi, this is Love speaking. Cześć, tu mówi miłość. Proszę, odłóż swoje problemy na bok i wsłuchaj się w siebie. Przez moje słowa wprost do Twoich uszu i Twojego wnętrza, bo to tam właśnie mieszka miłość. Drogi słuchaczu i słuchaczko, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu This is Love Speaking. Dzisiaj poruszę temat pośpiechu i presji czasu, jaką większość z nas ma bardzo mocno wdrukowane w nasze układy nerwowe. Będzie też o tym, jak się rozwijać, by osiągać realne i trwałe efekty, szczególnie na poziomie ciała, ale też mentalnie. Będzie sporo o tym, jak działają nasze układy nerwowe i trochę o przekraczaniu własnych granic i wychodzeniu ze strefy komfortu. Powiem też nieco o tym, jak powstają podświadome przekonania, dlatego zachęcam Cię do pozostania do końca. Gotowa? Gotowy? To zacznijmy. Kojarzysz pewnie takie powiedzenie jak im szybciej, tym lepiej. A czy pamiętasz, kto i jak często cię nim karmił? Ja mam wrażenie, że to stwierdzenie słyszę bez przerwy i wszędzie, zarówno bezpośrednio, jak i ubrane w inne słowa. Czy znana ci jest taka sytuacja? Pytasz o deadline dla jakiegoś projektu i słyszysz: im szybciej, tym lepiej. A może sam lub sama karmisz siebie i innych tym stwierdzeniem, niecierpliwie oczekując czegoś, co chcesz mieć teraz i już? O cierpliwości i niecierpliwości nagrałam cały osobny odcinek, więc nie będę się tutaj powtarzać. A jeśli jeszcze nie słuchałeś lub nie słuchałaś, zachęcam Cię do tego. Wracając do dzisiejszego tematu. Stwierdzenie, że im szybciej, tym lepiej, powtarzane tak często, staje się wewnętrznym przekonaniem większości z nas. A jeśli mamy w sobie zakodowane jakieś przekonanie, to automatycznie podejmujemy działania i decyzje na jego podstawie, zanim zdążymy się zastanowić, czy to dla nas dobre i czy naprawdę tego chcemy. Przekonanie powstaje, gdy wskutek powtarzających się w życiu sytuacji, zwłaszcza w dzieciństwie i szczególnie do dwunastego roku życia, pojawia się w nas myśl, a za nią emocja z nią związana. W zasadzie to jest ten moment, kiedy właśnie z tą myślą wiąże się konkretna emocja.
Razem tworzą taką bardzo bliską parę, której nie sposób oddzielić. I za każdym razem, gdy pojawi się podobna myśl do tej pierwotnej, podobna sytuacja, nasz system, czyli układ nerwowy, zareaguje dokładnie tak, jak się nauczył, czyli automatycznie. Dla przykładu, wyobraźmy sobie dziewczynkę, której w dzieciństwie ktoś mówił, że albo robisz coś dobrze, albo wcale. I to w sytuacjach, gdy dziewczynka ta, dajmy jej na imię Asia, robiła coś tak, jak umiała i bardzo liczyła na docenienie oraz uznanie jej starań. Zamiast tego było oburzenie i komentarz, że jak nie umie, to lepiej niech się w ogóle za to nie bierze. Może słyszałaś lub słyszałeś kiedyś takie zdanie skierowane w twoją stronę. I mała Asia zakodowała tę myśl, że jeśli nie potrafię czegoś zrobić, to lepiej w ogóle nie zaczynać, bo kogoś to rozczaruje. Idąc głębiej, to potencjalne rozczarowanie jest po prostu odrzuceniem. A dla dziecka sytuacja odrzucenia równa się zagrożeniu życia. Dlatego w małej Asi pojawia się silny ładunek lęku, który wiąże się z myślami krążącymi wokół tej sytuacji. I kiedy w przyszłości, gdy jest już dorosła, jest dorosłą Joanną, pojawia się sytuacja, w której ktoś lub ona sama stawia przed nią albo przed sobą samą zadanie do wykonania. I to zadanie jest dla niej wyzwaniem. To ona zaczyna czuć ten sam lęk przed rozczarowaniem. Zaczyna myśleć, że tego nie udźwignie i może odczuwać wstyd, że nie potrafi sprostać oczekiwaniom. Ma już zakodowane automatyczne zachowanie na taką sytuację, czyli na przykład wycofanie lub stanięcie na wysokości zadania, ale pod ogromną presją, że musi się udać perfekcyjnie, może za pierwszym razem. Czyli tak na dobrą sprawę jest to forma przekraczania samego siebie, trochę takiej samoprzemocy. No właśnie. A jak to jest z naszymi granicami i przekraczaniem ich? Otóż bardzo często słyszy się, że w komforcie niczego się nie uczymy i że warto przekraczać swoje granice, dokonywać zmian. I owszem, jest w tym częściowa prawda. Jednak jest znaczna różnica między przekraczaniem granic a ich poszerzaniem oraz tym, z jakiego miejsca to robimy. Już śpieszę z wyjaśnieniem. Warto wychodzić ze strefy komfortu, oczywiście. Ale dopiero kiedy w ogóle mamy swoją strefę komfortu świadomie zbudowaną i potrafimy do niej elastycznie wrócić po podjęciu wyzwania.
Inaczej podejmowanie wyzwań na siłę, bo tak trzeba, bo tak inni robią, bo to dobrze wygląda, to tylko autoprzemoc i niewiele się zmienia tak naprawdę. Niby robimy coś, co teoretycznie nas rozwija, ale jesteśmy tym tak przytłoczeni, że nasz układ nerwowy nie jest w stanie tego przyjąć. A zamiast tego pozostaje w trybie walki i ucieczki, czyli w stresie. W dłuższej perspektywie, jeśli nie zajmiemy się tym przytłoczeniem i napięciem w porę, zaprowadzi nas to do wypalenia, a może nawet depresji czy nerwicy. Efekt naszych starań natomiast prawdopodobnie będzie niewielki albo w ogóle go nie będzie. A my poczujemy się beznadziejni, zaczniemy się obwiniać za to, że nie umiemy czegoś zrobić albo że znowu coś nam nie wyszło. Taką strefę komfortu, bezpieczny kontener, tworzymy sobie właśnie w dzieciństwie, obserwując rodziców oraz korzystając z regulowania się przy nich lub nie. Dlatego, jak się domyślasz, większość z nas wcale nie ma zdrowego poczucia bezpieczeństwa, tej naszej wewnętrznej strefy komfortu, która nas wspiera. To nie znaczy, że ona nie istnieje. Moją dawną strefą komfortu, z której wychodzę nadal, było działać, działać, byle więcej, byle szybciej. Wewnątrz mnie było wieczne wrażenie, że nie zdążę. Ciągła presja, wieczna chęć udowodnienia sobie i innym. I na przykład wymyśliłam piękne wydarzenie. Cykl kręgów kobiet, przemyślany na dziesięć miesięcy proces. Ogłaszałam go wszędzie, w social mediach, newsletterach, lokalnych kawiarniach, szkołach, a także w miejscu, gdzie miał się odbywać. To, co wymyśliłam, było naprawdę piękne. W planach było wiele wspaniałych gości do części warsztatowych. I wiesz co? Nikt się nie zapisał. I możesz teraz sobie myśleć, może słaby przekaz był, niewłaściwa komunikacja, może coś innego nie zadziałało. A ja wiem, że to dlatego, oczywiście dopiero dzisiaj, po czasie, że moja energia nie była wtedy w stanie przyciągnąć tych kobiet, bo mój układ nerwowy był totalnie przytłoczony i przeciążony. W moim ciele tak naprawdę nie było miejsca na ich przyjęcie. Więc jeśli dzisiaj głową czegoś bardzo chcesz, ale w ciele czujesz ciągłe napięcie i presję, to prawdopodobnie albo nie osiągniesz swojego efektu, albo zaskoczy cię on swoim ogromem i przytłoczy tak, że za chwilę coś innego się posypie. Nie mówię tego po to, żeby cię zdołować. Mówię to po to, byś zrozumiał i zrozumiała, co to naprawdę znaczy ucieleśnić swoje pragnienia. I dlaczego im szybciej, tym lepiej zwykle się tu nie sprawdza.
Często, gdy stawiamy sobie jakiś cel, skupiamy się tylko na końcu drogi, na samym osiągnięciu. Koncentrujemy się tylko na tym dużym celu, zapominając, że prowadzi do niego pewna droga. Ta droga ma nas przygotować na jego pomieszczenie i przyjęcie z punktu widzenia układu nerwowego. Bo to, że powiesz sobie z poziomu głowy, że czegoś chcesz, na przykład góry pieniędzy, niespecjalnie przekonuje twój układ nerwowy, dla którego najważniejsze jest bezpieczeństwo. A bezpieczne jest to, co dobrze znane, nawet jeśli z, rac- z pozycji racjonalnego myślenia nie do końca nam służy. I ta droga, którą potrzebujesz przejść, będzie dokładnie tak długa, jak potrzebuje tego twoje ciało i układ nerwowy, by się przystosować. O ile w ogóle pozwolisz mu małymi krokami to robić, czyli zaczniesz słuchać swoich emocji i potrzeb, dasz im przestrzeń i obecność. Dla tych, którzy na starcie mają więcej wewnętrznych zasobów, prawdopodobnie będzie to trwało krócej. Dla tych, co mają ich mniej, dłużej. Każdy potrzebuje własnego tempa. Tak by the way, o tym, dlaczego nie potrafimy wytrwać w naszych postanowieniach i czasem na samym postawieniu celu się kończy. Napisałam krótki, bezpłatny e-book, który jednocześnie służy jako planer do budowania w sobie wspierających nawyków krok po kroku. Jeśli masz ochotę, możesz go odebrać, zapisując się do mojego newslettera. Link do strony znajdziesz w opisie odcinka i podcastu. Wracając do tej różnicy między przekraczaniem a poszerzaniem granic. Przekraczanie powoduje nagły, duży dyskomfort, na przykład lęk, przerażenie, strach, wstyd. A w takich dużych emocjach, po pierwsze, nie jesteśmy w stanie skorzystać z pełni naszego potencjału. Przykładowo, może znana Ci jest historia, że ze stresu zrobiłaś lub zrobiłeś coś głupiego, czego normalnie nie robisz. Może to był jakiś niestosowny tekst wprowadzający w zażenowanie. Albo może znasz ten moment, kiedy bardzo się śpieszysz i wszystko leci ci z rąk. Lub w tym pośpiechu uderzasz się o coś niechcący i to wywołuje twoją złość. Może nawet krzyczysz w środku coś w stylu: co za głupie krzesło, kto je tu postawił. W takim stanie nasze ciało i układ nerwowy są nastawione na przetrwanie i nie jesteśmy w stanie zauważyć różnych niuansów, nauczyć się nowych rzeczy, czy przyjąć coś do siebie. Słowa konstruktywnego feedbacku mogą zabrzmieć jak miażdżąca krytyka. Komplement może wprowadzić w zażenowanie albo pozostać niezauważony. A to, co być może pięknego wydarza się podczas tej chwili, Przemknie nam niezauważone również, bo układ nerwowy jest cały zmobilizowany i nastawiony na przetrwanie. I to w sumie jest nasze po drugie. Kiedy jesteśmy przytłoczeni i przeciążeni na poziomie układu nerwowego, który uznaje daną sytuację za zagrażającą, nawet jeśli damy radę i przebrniemy, na przykład przez stresującą prezentację w pracy, to prawdopodobnie wcale nie sprawi, że kolejne publiczne wystąpienie będzie dla nas łatwiejsze. Możemy osiągnąć efekt odwrotny, jeszcze bardziej unikać takich sytuacji, bo tak wiele nas ona kosztowała. Dlatego ważne jest, by przygotowywać się do osiągania swoich celów i wyzwań małymi krokami, by powoli przyzwyczajać układ nerwowy do tego, że może przyjąć więcej, unieść więcej. I wracając do naszego przekonania, które bierzemy dziś na tapetę, czyli im szybciej, tym lepiej. To w pracy z ciałem i układem nerwowym, czy w ogóle rozwojem osobistym, raczej sprawdza się im wolniej, tym szybciej tam, gdzie chcemy być. Wyobraź sobie, że chcesz się przebić przez twardą skałę górską na wylot, ale tak, by całość się nie rozpadła. Użyjesz więc precyzyjnych i drobnych narzędzi, a nie wielkiego młota pneumatycznego, który może spowodować pokruszenie warstw i lawinę. Tak samo jest, gdy pracujemy z ciałem, układem nerwowym, wewnętrznym dzieckiem, naszymi przekonaniami. Tu raczej kropla drąży skałę, krok po kroczku. I to sprawia, że zanim wszystko się rozpadnie, są już gotowe nowe struktury, które powoli zastępują te stare. Mamy więc mniejszy chaos, więcej stabilizacji, a dzięki temu łatwiej nam wytrwać w naszej zmianie. Pomyśl też, jak się czujesz lub zachowujesz, gdy ktoś próbuje na tobie coś wymusić. Może się bronisz i nawet atakujesz tę osobę. Może uciekasz i migasz się od spotkań z nią. Może jeszcze bardziej nie chcesz robić tego, do czego ktoś cię nakłania. Buntujesz się. A może robisz to dla tak zwanego świętego spokoju, ale nie wkładasz w to swojego prawdziwego zaangażowania. Jest to podszyte taką, takim wkurzeniem. Masz już podobną sytuację ze swojego życia? Wiesz, jak zwykle wtedy postępujesz? To masz odpowiedź, jak czuje się twoje ciało i jak reaguje, gdy próbujesz na nim wymusić coś, na co nie jest jeszcze gotowe.
Ja też kiedyś chciałam jak najszybciej zmienić całe swoje życie, najlepiej od razu wszystko. I niestety kończyło się to zawsze powrotem do starego, bo to nowe okazywało się totalnie przytłaczające i nie byłam w stanie go utrzymać. Oczywiście istnieją pewne wyjątki, kiedy radykalne zmiany są konieczne. I takich też mam za sobą kilka. Ale są to sytuacje, które naprawdę zagrażają twojemu dalszemu życiu i zdrowiu. Kiedy jesteś na totalnym skraju, stoisz nad ogromną przepaścią i albo w nią zanurkujesz, albo przeskoczysz. Rozpoznasz takie sytuacje po tym, że masz wrażenie, jakbyś wybierała lub wybierał między życiem a śmiercią, nawet jeśli nie jest to w sensie dosłownym. W innych przypadkach myślę, że warto dawać sobie czas. Podążać małymi krokami, żegnać się z tym, co już nie służy, przechodzić żałobę, o czym było w poprzednim odcinku, zapoznawać się stopniowo i badać nowe sposoby działania. Tak by powoli, ale cały czas płynąć, a nie chwytać się brzytwy, gdy przyjdzie sztorm, a ty zaczniesz tonąć, bo na takie duże fale nie byłaś lub nie byłeś gotowy. Wtedy łatwo wrócić do starych schematów. One są naszą brzytwą. Ratują, choć ranią. I tym drobnym akcentem powoli zamykam ten odcinek. Wyciągnąłeś lub wyciągnęłaś coś dla siebie? Postaw mi wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie odcinka. A jeśli masz jakiś cel, marzenie, ale nie wiesz, od czego zacząć, bo czujesz się bardzo przytłoczona, przytłoczony, to zapraszam Cię na sesje indywidualne, gdzie spróbujemy to wszystko wspólnie poukładać. W zgodzie z Twoim tempem i układem nerwowym. Do usłyszenia.